Jest to system sufitów podwieszanych z krawędzią E. Charakteryzuje się tym, że płyta jest opuszczona względem poziomu konstrukcji w połowie swojej grubości. Odpowiednio uformowane krawędzie płyt tworzą efekt cienia, który sprawia, że konstrukcja nośna jest częściowo ukryta. Płytę demontujemy, unosząc ją do góry, a następnie przez przekątną konstrukcji zdejmujemy ją w dół. Aby zamontować płytę, wkładamy ją przez przekątną konstrukcji, a następnie osadzamy na ruszcie.